Dzień dobry.
To jest właśnie yy, szósta pięćdziesiąt, chłopaki bardzo <clears throat> przednio wstają. Tomek właśnie soksy założył, czwartą parę.
Nówki, kurwa, sztuki.
Za... No to właśnie wyruszyliśmy na szkiery. Mamy nadzieję, że nam fiordy będą z ręki jadły. Pan kierowca jak zwykle... Jak zwykle, tak?
Co jak zwykle?
No nie wiem, coś trzeba dopowiedzieć. Jak zwykle.
Jest już ciemno. Wszystko jedno.
Piję sobie, bo mi wolno.
Bo no, no.
Swoje piję.
Same czerwone mordki.
No ale to, to, to jest upał.
No bo mamy takie czerwone, jakbyśmy wypijali litra dziennie.
O, wiewiórka!
O, wiewiórka, wiewiórka, kręć, kręć!
O, o!
Gdzie jedziecie? Na jakąś dyskotekę?
Nie, przed siebie.
Manieczki? Protektor?
Ciężko wyczuć.
Nie widać nic.
Jest!
Jesteśmy.
Jesteśmy!
Jesteśmy na
Patrz jaki slip facet.
No.
W mio- w miodzie po prostu.
O ja, o ja. Pa, pa, pa.
Betonowy slip jest, to tam patrz.
Slip numer jeden, slip numer dwa, slip
Atomowy slip. Gdzie?
Tu.
numer trzy.
O ja.
Aha.
Wytrzymujemy, będziemy na pomóż.
Ale patrz, jak to się ten, slipują.
Tak więc już wypłynęliśmy. Ten kawałek przepłynęliśmy. Już nie pokazywaliśmy, bo nic ciekawego nie było. Ale teraz za to piękne, ładne szkierowe wybrzeże. No i oczywiście szkierowe chłopaki.
Co masz?
Szczupaczka.
A to mój. A czemu ja filmuję? No, szczupak jest... Nie, nie jest fajny. Znaczy, no bardzo fajny. Taki gdzieś pięćdziesiąt parę centymetrów. Dużo ilość ikry zaraz wypuszczamy. Jak tu ładnie, jak tu pięknie.
Tu szkierowo.
I to jest prawdziwa dzicz. To, co w tej chwili oglądacie. Tu chyba nikt nigdy nie chodził.
Można powiedzieć, że woda.
Woda słona.
Zasolenie wynosi tylko pół promila.
No ale głębokość trzy metry w tej chwili. O, tak ładnie widać.
Powoli wychodzimy w morze. Tym oto kanałem. Po lewej zatoczka.
Ale piękne morze.
Przed nami wyjście w morze.
dwanaście metrów pod nami. Płyca się jest górka. Okej, ekipa trolling kropka p l jest w Szwecji i za chwilę wpływamy w Morze Bałtyckie. Jesteśmy na szkierach, a tam nasza druga ekipa ratunkowa, Lifeboat.
Płynie z tyłu nasz lifeboat. Chłopaki w kamizelkach. Asekuracja. I płyniemy dookoła szkierowej wysepki. Fale nawet są uh, jak takie dostojne, bujające.
Fale są takie dostojne.
Duża amplituda, mała wysokość.
Ja bym chciał powiedzieć, że da się pływać w Bałtyku, tylko trzeba sobie wybrać dobry dzień, bo byliśmy tutaj dwa dni temu, no nie dało się nawet dopłynąć, a w tej chwili widzicie, Daniel kręci, proszę bardzo. Oprócz malutkiego wiatrzyku, to, to można płynąć. No wiadomo, że to się może w ciągu godziny zmienić, ale to trzeba mieć wtedy rękę na, na gazie i uciekać.
Jest się gdzie schować przed wiatrem.
Wyspy, wysepki. Tam już może nie będziemy płynąć. Chociaż wyspy są na horyzoncie. Latarenka morska na wysepce. A, no jeszcze jedna ważna rzecz. Złowiliśmy pierwszą rybę na Bałtyku. Zdobycz jest godna uwiecznienia.
Ale skacze.
Uwaga.
Pierwsza ryba z Bałtyku.
Tadam.
Żyje, żeby nie, że ją zagłodziliśmy.
Oto ona. To jest ciernik.
O, o, o.
Ciernik.
Złowiony na trolling.
To na trolling. Na woblera.
O, o, o. No, sobie tam pływa.
O, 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 o. Siedzi, siedzi, siedzi.
Jest?
Siedzi. Albo, albo nie.
To nie, nie, nie wyłączaj. Nie wyłączaj.
Albo nie.
No, żyrafa kręci, także uwaga. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, jeszcze raz pokażę, jeszcze chwilę pokażę.
Morze!
Gdzie jesteśmy?
Oto od razu widać, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy na Bałtyku. O, gdzie jesteśmy?
Dorsz! Dorsz!
O, żyrafa, gratulacje.
Zajebałem dorsza!
Gratulacje, gratulacje. Na trolling kropka p l <clears throat> piękny dorsz.
Dorsz, dorsz!
Gratulacje.
Dorsz, dorsz, dorsz.
Może zaraz będą następne.
Nie jest bardzo głęboko, ale to jest. No to to jest taki chwyt jeszcze. Jak patrzę, to tam ło.
Mówisz, że pełno wysp jest?
No tam na wprost jeszcze brązowe.
Mhm.
Jeszcze na tamten cypel bójdę.
To lepiej powiedz, co ty złowiłeś przed momentem i co było na grillu.
Idź pan.
Super.
A tam.
Chodź, idziemy.
No powiedz, jak tam było.
A diabła morskiego chwyciłem za rogi. Na dżiga.
Syczał?
Syczał, parchał i kolał.
A jakieś te życzenie trzeba było powiedzieć?
Życzenie tak, życzenie było usmaż mnie na grillu. <laughs> Co, co niniejszym uczyniłem.
Potwierdzasz?
Wszystko, co kolega żyrafa powie, zostaje potwierdzone. Sądownie i prawnie.
Znaczy, co powiedział?
No, a co powie też.
To powiedz, że chcesz jego półmajątek i kobietę.
Ale strasznie ciężko tutaj w tej Szwecji się żyje. Strasznie ciężko.
No ciężkie życie, łowić każą, wyspaść się nie dadzą.
Ciężka robota, kurwa.
Ciężko, ciężko. Ciężko. Leżeć tylko trzeba.
Leżeć trzeba, yy, żywca się popija.
To jest woda morska.
Nie, diabeł morski, bez przesady.
Woda ognista.
Panowie!